Jesteśmy już na Bali, czekamy na bagaż. Byliśmy jeszcze załatwić sobie wizę on arrival. Kolejka była tak na około pół godziny. Później szybko poszła odprawa paszportowa, no i już czekamy na bagaż i będziemy się zbierać do hotelu. Przyszliśmy na kolację, bo w sumie jedliśmy dzisiaj tylko śniadanie. Znaleźliśmy jakiś lokal blisko hotelu. Wygląda bardzo fajnie. Zajadamy. Zaczynamy nasz pierwszy dzień na Bali. Wczoraj co prawda przylecieliśmy, ale dotarliśmy do hotelu bardzo późno i poszliśmy już tylko na kolację. Byliśmy strasznie zmęczeni. Teraz zbieramy się na śniadanie, a później jedziemy zwiedzać. Mamy już śniadanko z takim całkiem fajnym widokiem na basen. Jest też bardzo zielono. Wybraliśmy się do pobliskiego supermarketu. No może tak do końca pobliskiego, bo to jakieś, nie wiem, około kilometra. Ale przez całą drogę są takie bardzo urokliwe ścieżki. Oczywiście po drodze są jakieś sklepy, jakieś noclegi, domy prywatne. No ale naprawdę jest tu pięknie. Bardzo zielono. Taki klimat trochę Filipin, ale jeszcze bardziej zielono i jeszcze bardziej urokliwie. Ja przepraszam, że dyszę, ale jest gorąco. Jest straszna wilgotność. No i trochę już drogi za nami.
Tutaj mamy niewielkie pole ryżowe. Niektóre ceny są naprawdę zaskakująco niskie, ale niektóre rzeczy, zwłaszcza sprowadzane z Europy, są już sporo droższe. Makarony są bardzo tanie. 5000 to jest jakieś złoty 25, złoty 30. Ale Nutella to już towar premium. Tutaj już mamy początek wodospadu. O, jest już trochę ludzi, ale to nic. Przyszliśmy zjeść do miejsca, w którym pierwszego wieczoru jedliśmy kolację. Ja mam żółte curry z tofu. Maciek ma kurczaka z bazylią i z jajkiem, podobno pyszny. Do picia soczek ananasowy i kokos. Naprawdę możemy bardzo polecić to miejsce. Jedzenie jest przepyszne, a ceny przystępne. Przyjechaliśmy zobaczyć kolejny wodospad, a właściwie dwa. Podobno mniej turystyczne, mniej zatłoczone. Zobaczymy. Ok, zapłaciliśmy już za wejście po 20 tysięcy za osobę, czyli po 5 złotych. Idziemy teraz nad pierwszy wodospad. W ogóle super, bo jesteśmy dzisiaj pierwsi. Tam trzeba się wpisać na listę. I dzisiaj jesteśmy pierwszymi odwiedzającymi.
Ale tu pięknie zielono. Mamy wodospad. Turysta, pierwszy dzisiaj. <laughs> Super. Tamten wodospad był naprawdę niesamowity, ale idziemy teraz dalej zobaczyć, jak wygląda drugi. Nie no, przyroda jest tutaj po prostu bajkowa. Jedyny minus to jest to. Gdzieś tam już w tle słychać drugi wodospad, ale jest tutaj tak pięknie, że po prostu nie mam słów. Jezu, i te palmy. Ja jestem zachwycona, po prostu jestem zachwycona.
Wow!
O, chyba fajnie jest.
Nie wiem, czy nie lepszy. Chociaż nie, ale to taki szerszy. Ale zobacz, równie piękny.
Wow!
Bo jest szerszy.
Zobaczcie, jak tu pięknie. Mieliśmy co prawda przed chwilą niemiłą przygodę, bo chcieliśmy <laughs> na siłę nagrać wodospad z drona w miejscu, które niekoniecznie się do tego nadawało. I dron uderzył o skałę i wpadł nam do wody, ale wyjęliśmy go w zasadzie po 3 sekundach, także myślę, że osuszymy i będzie ok. No ale taka nauczka dla nas na przyszłość, że nie wszędzie tego drona można odpalać. Dotarliśmy do kolejnego noclegu przy porcie Padangbai. No, jest dość skromny, ale naprawdę niczego więcej nam nie potrzeba. Mamy super fajny, duży taras. I co najlepsze, z balkonu widzimy port, jest tam. Stamtąd pojutrze płyniemy na Gili Air. Widok jest naprawdę fajny. No na dole jest niestety dosyć ciasno, jest mnóstwo pojazdów, ponieważ wszyscy tutaj przyjeżdżają do portu. Ale myślę, że na 2 dni naprawdę damy radę. Mamy pierwszy deszcz. Utknęliśmy pod jakimś daszkiem. Musimy poczekać, aż trochę przejdzie. Chcieliśmy coś zjeść. Maciek ma burgera z frytkami. Ja zaraz dostanę swój makaron. No, wygląda całkiem nieźle ten burger, muszę przyznać.
Ładny.
A jakie tu masz mięso w środku?
Kurczak.
A, kurczaczek.
Tu mam soczek ananasowy, kokosa. Jest mój makaron, burger podobno całkiem niezły. Makaron naprawdę spoko. Musimy jeszcze poczekać, aż trochę przejdzie deszcz. Tutaj czas się zatrzymał 20 lat temu. Byliśmy na małych zakupach, idziemy teraz jeszcze coś zjeść, ale szczerze podoba nam się tutaj.
Wiesz?
Mamy już nasze jedzenie. Ja mam kalmary smażone z ryżem i z nawet sałatką, która wygląda jak sałatka, co to wcale nie jest takie oczywiste w Azji. Maciek ma grillowanego kurczaka, też z ryżem. Tu jest jeszcze jakiś sosik do tego. Kalmary naprawdę pycha.
O, jak fajnie zrobione.
Jak ten kurczak?
Niezłe.
U, ostry ten sos.
Ostry, no, bardzo ostry.
Jesteśmy w Sidemen. Jesteśmy na Secret Beach w Padangbai. Jest naprawdę piękna. Tutaj mamy jakieś lokale, leżaki. Bardzo ładnie. W drodze powrotnej z plaży zatrzymaliśmy się w takim małym rodzinnym lokalu na obiad. Sprawdziliśmy tak spontanicznie, że ma bardzo dobre opinie. Rodzina, która prowadzi ten lokal, wydaje się być bardzo, bardzo miła. Ceny są naprawdę przystępne. Zaraz zobaczymy, jak jedzonko. I jeszcze w bonusie mamy taki widok.
Mamy już nasze jedzonko. Ja sobie zamówiłam seafood curry z ryżem, a Maciek ma jakąś klubową kanapkę z czym? Z kurczakiem i frytki do tego.
Kurczakiem.
Jest już nasza łódź, którą za chwilę płyniemy na Gili Air. Tak wygląda port. Usiedliśmy już sobie w łodzi. Naprawdę wydaje się być bardzo komfortowa. Jest nawet toaleta. Siedzenia też bardzo wygodne. No, myślę, że szybko nam minie ta podróż.